Umysł od tamtego czasu nie ewoluował.
Rozbijemy słoik i mówimy, ty głupi słoiku.
Chyba że masz przekonanie, że papierosy są bardzo dobre i ci służą, to pal.
Umysł analizuje. No wiadomo, byłam tutaj, przewiało mnie, wyszłam z mokrą głową,
I nigdy w życiu kleszcza nie złapałam, bo miałam przekonanie, że to mnie nie dotyczy.
bo wy wiecie wszystko, macie dostęp do wszystkiego.
dziesięć lat uczenia się tego, że to nie ty masz wiedzę, tylko autorytet zewnętrzny.
Jeżeli uważacie coś za dobre, to będzie dobre, jeżeli uważacie coś za złe, to będzie dla was złe.
Hmm. Żebym nie patrzyła na innych, tylko robiła sama tak, jak uważam.
I to, co wszystko widzicie na, na zewnątrz, to właśnie takie jest. To jest takie nic, które wy sami tworzycie. Nadawania znaczenia, wydaje mi się, że to jest taki temat, który yy,
Hmm. Mocno dotyczy każdego.
na pewno dotyczy każdego yy, zawsze i często gdzieś yy, wszystkie sytuacje, które nam się przydarzają lub yy, które gdzieś tam w ciągu dnia nas spotykają, yy, my lubimy, znaczy nie my, ale nasz umysł. Nasz umysł je etykietuje zawsze. To jest jego, jego główne zadanie, czyli nazywać rzeczy.
Mhm.
Lubimy wiedzieć, skąd to się wzięło, dlaczego i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. I oceniać też, tak? Umysł, fenomen Facebooka, tak, na którym teraz jesteśmy, polega na tym, że jest tam taka możliwość oceny, że coś lubimy albo czegoś nie lubimy. I to jest genialne rozwiązanie dla kogoś, kto posiada umysł, ponieważ umysł cały czas ocenia. Czasami mówimy, że coś jest neutralne, tak, albo że gdzieś jesteśmy na przykład na poziomie zero, tak, czyli określamy coś minus jeden, plus jeden, po środku mamy zero, nic się nie dzieje neutralnie, ale nic nigdy dla nas nie jest neutralne, zawsze jest albo in plus, albo in minus, zawsze. I umysł cały czas nazywa w ten sposób. Dlaczego? Skąd to się wzięło? No wyobraźcie sobie te sto dwieście tysięcy lat temu człowiek jaskiniowy idzie do lasu i musi przeżyć. I cały czas musi ocenić, czy tam jest bezpiecznie, czy jest niebezpiecznie. To jest, to jest główne zajęcie, którym on się zajmuje, tak? Jego umysł. Umysł od tamtego czasu nie ewoluował, mózg od tamtego czasu nie ewoluował, jest cały czas taki sam, tak? Dostaje tylko więcej bodźców, więcej informacji, ale ma tę samą rolę do spełnienia, te same funkcje, czyli musi ocenić dobre, złe, ładne, brzydkie, wysokie, niskie, duże, małe i tak dalej, i tak dalej, prawda? I nadając, nadając te etykiety, czy kategoryzując, od razu oznacza dobre, złe.
Fajne, głupie i tak dalej, i tak dalej. Więc robimy to nieustannie. Nawet wtedy, kiedy nie myślimy świadomie, umysł podświadomy robi to za nas.
Yy, tak, i ja dzisiaj właśnie zacząłem od tego porównania, że kiedyś się szło do dżungli, walczyło się ze zwierzętami i wydaje mi się, że teraz ją mamy dużo trudniej, bo mam, wpadamy w tą dżunglę social mediów, a tam to, to ta dżungla się nie kończy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak wpadniemy, to jest ciężko z niej wrócić. A mało komu udaje się na co dzień nie wpaść w tą dżunglę, bo ona jest tak stworzona właśnie, żeby ona jest stworzona, jest takim rajem dla naszego umysłu. Tam tyle się dzieje, tyle można, tyle niekończące się ścieżki oglądania, bodźce, kolory krzyczą do nas, wołają, śpiewają.
Tak, niekończące się informacje. Tak. To kolejna, no to wiecie, na przykład kolejna rzecz na Facebooku, która utrzymuje y, naszą uwagę, to jest to, że wall się przewija, przewija i nigdy nie ma końca.
Wszystko.
Tak? Czyli mamy cały czas stymulację non-stop. Umysł też potrzebuje stymulacji. Jest, został stworzony, nasze zmysły zostały stworzone do tego, żeby zbierać informacje. Tak? Także nie, nie tylko oceniamy, ale zbieramy informacje i tak wygląda nasz dzień cały czas. Każda sekunda. Więc karmimy, karmimy, karmimy ten umysł i pozwalamy mu się rozkręcać. Dlatego, dlatego tak powszechne i popularne jest używaj rozumu, albo najpierw pomyśl, potem zrób. Tak? Kto zna to? Kto tak chociaż raz usłyszał w życiu, podnieście rękę i napiszcie w komentarzu, najpierw pomyśl, potem zrób.
<laughs>
Hmm? No ja to słyszałam przez pół życia, najpierw pomyśl, potem zrób, żeby nie reagować swoimi emocjami. Tak? No i, i tak się trochę biczujemy cały czas. Wyświetliła mi się jedna reklama, najpierw używaj swojego rozumu, który działa ciężko, my ciągle tak tę inteligencję, nie? I ten taki ostry, e, ostry umysł stawiamy na piedestale, a on działa wolno, e, komplikuje nam życie i przede wszystkim przyciąga uczucia poniżej dwieście. Dla osób, które są nowe, uczucia z poniżej dwieście, posługujemy się tutaj skalą Hawkinsa do oznaczenia wibracji każdej emocji. Te poniżej dwieście to wszystko to, co nam nie służy, to, co jest nieprzyjemne, nie? Na przykład strach, lęk, złość, um, poczucie wstydu, um, poczucie dumy, która nie pozwala nam się rozwinąć, nie pozwala nam przyjąć nowych, nowego zrozumienia i tak dalej, i tak dalej.
Myślę, żeby gdyby od dziecka uczono nas, żeby właśnie najpierw robić, a potem myśleć, czyli robić poprzez kierowanie się sercem, kierowanie się intuicją, kierowanie się przeczuciem, tym, co czujemy, jakkolwiek nie ma znaczenia, jak to teraz nazywamy, czy, czy, czy to jest, bo to też jest nadawanie znaczenia, to też jest nazywanie, właśnie to jest to, co jest, cały czas staramy się coś nazwać, że na przykład, czy to, a czy to była intuicja, a czy to był umysł?
Hmm. Hmm. Mhm. Mhm.
I już wpadamy, i już, i już jesteśmy w umyśle, bo pamiętajcie, intuicja to są milisekundy, to jest, to jest pierwszy strzał.
Mhm. I już jesteśmy w umyśle. <laughs> Sama taka dyskusja. Tak.
Wszystko, co za tym idzie, to już jest analiza logicznego umysłu, a, a ostatnio często do tego wracamy, że Umysł może i potrafi odnosić się jedynie do tego, co zna, do starych schematów, do wszystkiego, co jest mu znane.
Mhm.
Umysł nie jest w stanie nic stworzyć nowego. Wszystkie największe wynalazki tego świata, odkrycia, wszystko to, co się dzieje, to nasze doświadczenie, to jak się wszystko poszerza, to nie jest z umysłu, bo umysł jest zamkniętą bazą danych, która tylko zbiera do pewnego momentu, ale nie jest w stanie wyjść po, sam poza siebie.
Mhm. I to nie jest tak, że jak bierzemy odpowiednią ilość danych, to nagle nam się one połączą i mamy wow, tak, przebłysk. Nie, to nie jest wtedy.
Bo my zawsze wiemy, co jest przyczyną tego, że sobie skręciliśmy nogę.
Mhm.
No co, no wpadliśmy w dziurę w chodniku. Co jest przyczyną tego, że nas boli brzuch? No zjedliśmy coś niedobrego.
Mhm.
Co jest przyczyną tego, że jestem chora? Klima mnie dojechała. Co jest przyczyną tego, że mnie y, boli głowa na przykład, że nie, nie, za dużo wody, za mało wody, nie zjadłem, jestem głodna i tak dalej.
Mhm.
A myślę, że każdy z was, jakby się chociaż sekundkę nad tym nie zastanawiał, to jest takie odwrócenie, bo jak się zastanawiacie, no to od razu umysł analizuje.
Mhm.
No wiadomo, byłam tutaj, przewiało mnie, wyszłam z mokrą głową, nie siadaj na betonie, bo dostaniesz wilka i tak dalej, i tak dalej. Umysł od razu to nazywa i on, umysł od razu to kategoryzuje i on ma gotowe ścieżki, gotowe ścieżki, w które nas prowadzi.
Świetnie to nazwałeś, bo to są przekonania, tak? Ja na przykład też od dzieciństwa słyszałam, e, nie siadaj na betonie, czy nie siadaj na, na kamieniu, bo dostaniesz wilka. I słuchajcie, i co było?
I przychodził wilk.
Oczywiście usiadłam na chwilę, na pięć sekund, na pięć sekund usiadłam na przykład na schodach jakichś kamiennych i już miałam zapalenie pęcherza.
Nie?
E, ale inny fenomen, na przykład nigdy nie słyszałam słowa kleszcz. A spędzałam całe wakacje w lesie, na polu, na łąkach i tak dalej. I nigdy w życiu kleszcza nie złapałam. Nigdy. Bo miałam przekonanie, że to mnie nie dotyczy, tak? Że robaczki są dobre, że mrówki są dobre, fajne i tak dalej. Generalnie z owadami jestem do dzisiaj zaprzyjaźniona wielce. <laughs> Wszystkie mnie uwielbiają i żadne mnie nie gryzą, nie? Ale z tym wilkiem to musiałam sobie przerobić temat. Że na przykład siedzę na kamieniu i jestem zdrowa, tak? Potrzebowałam nowego przekonania, bo to wcześniejsze, które słyszałam, jak będąc dzieckiem, było, no oczywiście, no każde przekonanie jest super silne, bo ono cały czas pracuje, w związku z tym cały czas przyciąga to, co, to czego się boimy, tak? Albo to, czego nie chcemy. E, więc wilka miałam non-stop. Wilk był ze mną chyba do dwudziestego roku życia cały czas, cały czas. No. Już go nie ma, poszedł sobie do lasu. <laughs> Także słuchaj, tak samo, no, tak samo te przekonania, że jak pada przed, przed deszczem będzie boleć głowa, na zmianę pogody boli głowa, tak?
Jego, jego szczęście.
To jest coś, co słyszeliście w domu jako dziecko. Albo że klima, klima powoduje choroby i tak dalej, i tak dalej.
My nadajemy znaczenia tym rzeczom, a tu nie, nie tu tkwi przyczyna w nich. Bo kiedy my zawsze będziemy sobie starali się wytłumaczyć, że skręciłam nogę, bo źle stanęłam, albo że się rozchorowałam, bo y, pewnie odporność mam słabą, albo, albo cokolwiek innego, no to zawsze będziemy siedzieli w umyśle, a myślę, że doskonale sobie zdajecie sprawę, że to właśnie głównie te emocje, y, to one nas ciągną w dół, bo możemy rozróżnić dwie rzeczy.
Mm. Mm. Mhm.
Emocje, które nas ciągną w dół. Jak mamy skalę Hawkinsa, to jeżeli działamy emocjami, to te emocje odbierają nam energię i te emocje potem przejawiają się właśnie w postaci chorób, bo to jest, to jest najpierw coś się musiało wydarzyć emocjonalnie u nas, w naszym ciele i tak dalej.
Tak, oczywiście rozpoczyna się od umysłu, tak? Czyli nasze przekonanie ściąga konkretne zdarzenie.
Potem dopiero gdzieś to jest pokazywane, manifestowane na zewnątrz, więc jeżeli zbyt często na co dzień kierujemy się emocjami, typu, nie wiem, rozbijemy słoik i mówimy, ty głupi słoiku, albo na przykład za...
Mm. Mm. Znaczy to nie kierujemy się emocjami, tylko może reagujemy, nie?
działamy pod wpływem, tak, pod wpływem emocji, albo będziemy zamykali drzwi, sobie przytrzaśniemy palca i będziemy wściekli na drzwi i na siebie, na siebie i na drzwi, albo mamy takich sytuacji mnóstwo w ciągu dnia.
Tak, tak. Mm.
Dziecko nas denerwuje, coś nam nie wyjdzie, gdzieś się uderzymy, dokładnie i tak dalej.
Partner nas wkurzy. Mm. Szef nas wkurzy. Tyle okazji do wkurzenia, słuchajcie, prawda? Normalnie można wybierać, przebierać.
Jednego dojedzie klimat, drugiego dojedzie partner, trzeciego doje, dojedzie szef. Nie ma to znaczenia, kto kogo dojeżdża.
<laughs> Dużo tych dojazdów, <laughs> słuchajcie.
Tych dojazdów najczęściej sami dojeżdżamy samych siebie oczywiście, ale dopóki emocje będą nami rządziły, to takie rzeczy się będą działy, my będziemy to usprawiedliwiali, że to tak musiało być i tak dalej. Ale natomiast kierowanie się uczuciami, bo emocje to mamy z jednej strony, a powyżej poziomu dwieście już nie ma emocji, tylko jest kierowanie się uczuciami i kierowanie się uczuciami nas wznosi.
Mm.
To jest trochę tak, jakbyśmy, nie jakbyśmy, tylko kierując się uczuciami mamy lepsze połączenie z tym, kim naprawdę jesteśmy, z tym swoim źródłem, z tym swoim wyższym ja, a kierując się emocjami tracimy to połączenie i wtedy szukamy różnego rodzaju wytłumaczenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli emocje nas ściągają, a uczucia nas wznoszą. Uczucie takie właśnie jak radość, jak miłość, jak spokój chociażby.
Mhm.
Wszystko to, co się znajduje powyżej tego poziomu dwieście.
Często w takich przypadkach, jak szczególnie w ostatnim czasie, bo wiadomo, nasza świadomość się poszerza, jest dużo fajnych materiałów na ten, na temat tego typu rzeczy, na przykład, nie wiem, boli nas brzuch, czy boli nas głowa, czy boli nas lewe ramię, no to od razu otwieramy sobie książkę jakąś mądrą i szukamy, że okej, lewe ramię to na przykład no to znaczy, że to jest to i to, albo że jak brzuch boli, to jest to i to, albo że jak bolą nogi, to znaczy, że to jest, że nie chcemy gdzieś iść, albo jak boli gardło, to że nie możemy mówić.
Hmm.
O, o tym dużo mówi totalna biologia chociażby. To jest bardzo, medycyna chińska, totalna biologia to jest w ostatnim czasie bardzo popularne, aczkolwiek i to jest spoko, fajnie, ale mimo wszystko to też jest pewnego rodzaju ograniczenie, bo wchodzimy w jakieś utarte schematy, utarte ścieżki i jak wiemy, że przeczytamy w książce, że jest tak i tak, okej, to mówimy, to już wtedy nie bierzemy pod uwagę niczego innego, tylko wiemy, że jest tak i tak i zamykamy się w tym rozwiązaniu, jest koniec.
Medycyna chińska.
I wtedy faktycznie będzie tak, jak w to uwierzyliśmy, tak jak przeczytaliśmy, tak jakie mamy teraz przekonanie, że co jest powodem tego, wyda- tego wydarzenia, które się właśnie, które nas spotkało, tego odczucia.
Tego odczucia w ciele.
A gdybyśmy zaufali sobie przede wszystkim, bez otwierania książek, bo wy doskonale to wiecie, od razu wiecie. Pierwsza rzecz, jak pomyślicie, skąd to się u was bierze, to to wy wiecie, to jest właśnie ta intuicja, to jest to ufanie sobie, ufanie temu swojemu wiedzeniu, bo wy wiecie wszystko, macie dostęp do wszystkiego, macie dostęp do tego źródła wiedzy, które jest w was. Nie potrzebujecie książek, nie potrzebujecie senników, że to był tak, to mi się śniło, to idę do sennika i teraz sprawdzę, albo czytacie horoskopy, że dzisiaj jest taki dzień, to będę miała taki dzień. Nie potrzebujecie tego robić, wy to wiecie. Tylko zamiast analizować, myśleć, zastanawiać się, skąd to się bierze, to wy to poczujcie po prostu.
Hmm.
To jest to, jest to, to jest kierowanie się uczuciami, tym poczuciem, tą intuicją, tymi pierwszymi milisekundami, które się zadziewają.
Tak. Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, ile lat się uczyliście, ile lat chodziliście do jakiejś szkoły. dziesięć lat uczenia się tego, że to nie ty masz wiedzę, tylko autorytet zewnętrzny. Że to książki mają wiedzę, że jakiś pan, który zrobił eksperyment, że ktoś, że pan nauczyciel, pani nauczycielka, zewnętrzny autorytet. I słuchajcie, wyobraźcie sobie swoje dziecko, które przez dziesięć lat, któremu przez dziesięć lat tłucze się do głowy, że to inni wiedzą, a nie ono. Tak? I dlatego mamy dzisiaj w ten sposób, dlatego w ten sposób dzisiaj też się zachowujemy, że szukamy na zewnątrz. Szukamy kogoś, żeby nam wytłumaczył, szukamy w totalnej biologii, szukamy w medycynie chińskiej, szukamy, e, szukamy u jakichś uzdrowicieli, szukamy u jasnowidzów i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście te wszystkie źródła, one są fajne, tylko nie oddawajcie temu y, pełnej odpowiedzialności.
Nie, pamiętajcie, że głównym źródłem wiedzy we wszechświecie jesteście wy sami.
Okay? Mm.
To wy jesteście tą najwyższą istotą duchową i to wy jesteście tym źródłem wszechrzeczy, wszystkiego, co jest.
Mm. Mm.
I kiedy czasami sobie przypomnicie, jedząc na przykład schabowego do obiadu, albo pijąc sobie piwko, siedząc na ławce w parku, kiedy sobie to przypomnicie, że tak jest, to będziecie sobie coraz częściej to przypominali.
Mm.
Będzie to, będziecie mieli to świadomość tego, że, że to nie te rzeczy wami kierują, że nie musicie nadawać wszystkiemu znaczenia, bo tutaj nic nie ma znaczenia jako takiego. I to wszystko wy tworzycie, wszystko wy kreujecie takim, jakim jest, takim, jakiemu wy nadaliście mu znaczenie, bo tylko wy nadajecie znaczenie wszystkiemu. Jeżeli uważacie coś za dobre, to będzie dobre, jeżeli uważacie coś za złe, to będzie dla was złe.
Mm.
I nigdy tego nie przeskoczycie, dopóki sami tego nie przeskoczycie, sami tego nie zrozumiecie. I jeżeli mi nie wierzycie, to może uwierzycie takiemu, ja zaraz zacznę, może się uda, uda udostępnić ekran. Ale wam przeczytam cytat, bo już wam go cytowałem.
To przeczytaj, tak.
Cytat należy do niejakiego Jezusa. Gdy ci, którzy wam przewodzą, powiedzą wam, oto królestwo jest w niebie, wtedy ptaki niebieskie będą pierwsze przed wami. Jeśli powiedzą wam, że ono jest w morzu, wtedy ryby będą pierwsze przed wami, bo królestwo jest tym, co jest w was i tym, co jest poza wami. Jeżeli ci, którzy wam przewodzą, czyli właśnie różni guru, mistrzowie duchowi, naukowcy i różni mędrcy tego świata, autorytety tak zwanie, powiedzą was, wam, że na przykład to, co jest napisane w totalnej biologii, to jest zawsze prawda i zawsze się zgadza. Wtedy totalna biologia będzie przed wami, będzie nad wami, będzie ponad wami i wy będziecie mniejsi niż ona. I jej odda- będziecie oddawali swoją moc i będziecie uważali, że jest tak, jak jest tam zapisane. Jak weźmiemy sobie każdą inną książkę, ideologię, każde jedno przekonanie, to to każde jedno przekonanie będzie ponad wami, zawsze. I nie dlatego, że tak jest, ale dlatego, że wy w to uwierzyliście i że wy zdecydowaliście, że takie jest. I wy tylko macie tą moc, żeby to zmienić i odczarować, jeżeli oczywiście chcecie, bo nie musicie chcieć, ale można. Wtedy życie jest łatwiejsze, przyjemniejsze, bardziej spontaniczne. Nie jest, nie idziemy tymi takimi, to już nie są ścieżki, tylko to są takie całe rowy wykopane, gdzie mamy z jednej strony wielką ścianę, z drugiej strony wielką ścianę i możemy iść tylko prosto, nie możemy iść w lewo, w prawo, nie możemy zawrócić, bo za nami też idą inni, więc możemy iść tylko tym wytyczonym szlakiem.
A kiedy się wzniesiemy ponad to wszystko, wtedy zobaczymy te wszystkie inne ścieżki i możemy sobie wtedy wybrać tą, która nam będzie odpowiadała.
Korzystajcie z wiedzy zewnętrznej jako z inspiracji, a wiedzę macie w sobie. Tak? To ym, ym, można porównać to do tego y, takiego powiedzenia, ym, jakiego powiedzenia? Ja też słyszałam takie powiedzenie, jak byłam mała, żebym nie patrzyła na innych, tylko robiła sama tak, jak uważam. Tak? Słyszeliście coś takiego czasami od starszych albo od swoich dorosłych, żeby nie patrzeć na innych, tylko żeby robić tak, jak ty czujesz, tak jak ty wiesz, tak jak tobą kieruje. Dajcie znać, czy ktoś tak słyszał. Jeśli tak, to gratuluję, brawo, bo to fajne przekonanie jest, żeby, żeby kierować się tym, co w tobie, co w tobie istnieje. No i właśnie, czytajcie książki, jeśli macie na to ochotę, ale nie uznawajcie to jako, jako wyrocznie, jako, jako nadrzędny nad sobą autorytet. Tak? Nikogo nie traktujcie jako nadrzędny nad sobą autorytet, tak samo nas nie traktujcie w ten sposób, nikogo nie traktujcie, bo tylko ty, wy macie dostęp do absolutnej prawdy, chociaż prawda nie istnieje, ale do absolutnego wiedzenia, do absolutnego zrozumienia, absolutnego odczuwania. Rozum ma bardzo ograniczony zasięg. Ja wiem, jak to jest, nie? Że czasami, czasami wydaje nam się, że zrobimy kolejne studia, dostaniemy kolejny dyplom, pójdziemy na kolejne szkolenie. Jeżeli to jest wiedza, która karmi rozum, to jesteśmy trochę w dupie, bo rozum nigdy nie pozwoli wejść na wysokie poziomy świadomości. To nie przez rozum tam się dochodzi. I czasami widzicie w internecie ludzi krzyczących, że jestem oświecony, albo doświadczyłem oświecenia, albo doświadczyłem zrozumienia wszystkiego. To nie są osoby, które zrozumiały z wysokiej wibracji, <laughs> tylko dalej poprzez rozum. Także kierujcie się tym, co sami odczuwacie, ale kierujcie się tymi dobrymi emocjami, bo to, co jest nieprzyjemne, zostało stworzone przez rozum. To, co jest przyjemne, zostało stworzone gdzie indziej. Tak? I to jest fajny też, to jest taki fajny też kompas. To, co jest przyjemne, podążać za tym, ale nie przyjemne, jeszcze tak, bo niektórzy czasami mylą przyjemność z tym, co, tak, z, z tym, co tak naprawdę szkodzi.
Z ucieczką.
Bo wyobraźcie sobie kogoś, kto lubi palić papierosy i e, jak się zdenerwuje, chwyta po papierosa i czuje ulgę. Ulga jest dobrym uczuciem, ale palenie papierosów i ulga niekoniecznie, jeśli masz przekonanie, że papierosy są szkodliwe. Chyba że masz przekonanie, że papierosy są bardzo dobre i ci służą, to pal i miej ulgę. I wtedy wyjdziesz na tym najlepiej, tak? Znacie takie osoby, które palą i żyją sto dziesięć sto dwadzieścia lat, prawda? W mediach są takie i być może w rodzinie macie takie osoby. To są przykłady osób, które mają absolutne przekonanie, że to jest dla nich zdrowe I tak ma być. <laughs> I niech tak będzie. E, więc e, wracając do tych uczuć. Coś, co długofalowo przynosi ci fajne korzyści, coś, co długofalowo przynosi ci e, miłe doświadczenia, miłe odczuwanie, to jest to. To jest coś wykreowane poza twoim umysłem i warto iść za tym. Jeżeli coś jest nieprzyjemne, coś jest trudne, z czymś się zmagasz, gdzieś się starasz i jest ci ciężko, to jest wszystko wykreowane przez umysł. To jest tak proste do rozróżnienia, czy to jest moja intuicja, czy to jest mój umysł. Umysł tworzy ciężkość. Intuicja, wibracja, coś poza umysłem tworzy przyjemność.
Znaczy, to my, tak naprawdę to my sami sobie tworzymy, bo umysł jest tylko takim przekaźnikiem, filtrem, przez który my przepuszczamy dane informacje.
Tylko tyle. Mhm.
Kiedy my sami sobie ten, ten, ten filtry pozmieniamy, kiedy pozdejmujemy te filtry, to umysł będzie z nami też współpracował, bo tutaj nie ma co wieszać na chłopaku psów, bo on robi dobrą robotę i tylko on robi w swoim zakresie, w takim jak mu nadaliśmy.
A tak! Mhm.
To jest jakbyśmy mieli komputer i powiedzieli, że yy, komputer jest, albo że internet jest zły.
A dajcie znać, napiszcie w komentarzu, czy serce jest dobre. Czy pozwalacie być sercu, czy jest dobre.
Ale czy, czy, czy smaczne?
W sensie nie, że jest miłe, sympatyczne, robi dobrą robotę dla was, pompuje krew, bije, tak? Nadaje życia, nadaje życie ciału. Czy serce jest dobre?
Umysł jest jak internet, nie jest ani dobry, ani zły. On po prostu jest, ale te, z tego, w jaki sposób my z niego korzystamy, to taki, taki on będzie.
Hmm?
Można z internetu na różny sposób korzystać.
Tutaj w komentarzach piszecie, że tak, że serce jest dobre. Nawet wrzucacie, wrzucacie te emotki serca. No oczywiście, że jest dobre, bo robi swoją robotę, tak? Robi swoją robotę. I umysł jest dokładnie taki sam jak serce. Robi swoją robotę. Więc to nie jest nic, od czego chcemy uciekać, nie chcemy wyciszać swoich myśli, nie chcemy uciekać od swoich myśli, nie chcemy usuwać tych myśli, nie chcemy walczyć z myślami, nie chcemy ich na siłę zmieniać. Nie, bo to, jeżeli robicie to umysłowi, to wykonacie taką samą robotę, jakbyście siedzieli nad swoim sercem i mówili, masz być inaczej, jesteś beznadziejny, masz być inaczej, masz pompować krew inaczej, nienawidzę cię, dlaczego ty tak robisz?
Jedyne co, to po prostu trochę więcej odpowiedzialności byśmy, jakbyśmy przekierowali z głowy do serca i zaczęli działać bardziej tej przestrzeni serca i nią się zaczęli kierować, to byśmy odciążyli nasz umysł i on nie musiałby już tak po prostu robić na dziesięć etatów i szczególnie brać się za rzeczy, do których absolutnie nie ma kompetencji, a my mu nadaliśmy takie.
Mhm.
Musicie też wiedzieć, że jesteście, cały czas jesteśmy w pewnego rodzaju grze tutaj i ona się rządzi tymi swoimi prawami. I nasze zmysły One odczuwają rzeczy jako prawdziwe, jako, jako twarde, jako namacalne, tak? Wzrok, słuch i tak dalej. Mamy je po to, żeby, żeby się tutaj nasze całe ciało jest tutaj po to, żebyśmy mogli w tej, w tej grze się y, przemieszczać i poruszać. Y, aczkolwiek y, to fizyka kwantowa to już y, od jakiegoś czasu pokazuje, że jak zajrzymy pod mikroskop, to zobaczymy, że te atomy i elektrony i tak dalej, że tam, tam nie ma nic stałego, tam jest pusto, tam nic nie ma tak naprawdę. I to, co wszystko widzicie na, na zewnątrz, to, to, to właśnie takie jest. To jest takie nic, które wy sami tworzycie poprzez właśnie swoje filtry i widzicie zawsze świat nie taki, jaki jest, ale taki, jaki wy uważacie, że on jest.